Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę poruszyć temat, który wiem, że części z Was na pewno się przyda. Mowa tutaj o wypryskach i o tym, jak sobie z nimi radzić, jak je zwalczyć w sposób szybki, tani, prosty i skuteczny. Także mam nadzieję, że Wam się przyda. Zapraszam. Przede wszystkim zacząć muszę od tego, nie byłabym sobą, gdybym nie wykorzystała tego, że poświęcacie mi te kilka minut swojego cennego czasu i mnie słuchacie. Chciałam przypomnieć, że jeżeli dzieje się z naszą cerą coś niedobrego, że jeżeli z cerą mamy jakieś problemy, wyprysków jest dużo, są bolące, są ropne, rozsiewają się na coraz większe części naszej twarzy, po prostu aż nam się z domu nie chce wychodzić, to pamiętajcie, że yy, przede wszystkim <laughs> najważniejsze jest to, żeby znaleźć przyczynę problemu. I albo czasami jest tak, że możemy zrobić to same, ale najłatwiej i najrozsądniej jest po prostu udać się po pomoc i po poradę do osoby, która się na tym wszystkim zna i mowa tutaj o jakimś dobrym dermatologu, ewentualnie dobrym, wykwalifikowanym kosmetologu, który po prostu spojrzy na nas i razem ze swoją wiedzą y, pomoże nam, znajdzie przyczynę, dobierze nam odpowiednią pielęgnację, kosmetyki, również dermatolog przypisze nam leki, także warto się udać do kogoś, kto po prostu o tym wszystkim wie na pewno y, sporo, sporo więcej niż my. Natomiast tak jak mówiłam, najważniejsze jest znaleźć przyczynę problemów. To, co mnie przychodzi do głowy, to najczęściej też u mnie, w moim przypadku, zawsze jeżeli coś się dzieje niefajnego na skórze, to zawsze biorę pod uwagę albo różne zmiany hormonalne, więc chociażby różne dni cyklu i biorę pod uwagę to, kiedy problemy w którym dniu cyklu się pojawiają. Również trzeba wziąć pod uwagę dietę, bo takie rzeczy jak czekolada, chipsy, ketchup, <laughs> majonez i różne kebaby mogą sprawić to, że nasza skóra wygląda gorzej, pojawiają się wypryski, czyli wszystkie pyszne rzeczy powinniśmy odstawić. Życie. <laughs> Albo trzecia sprawa to po prostu mogą być ym, kosmetyki, może coś nowego nam nie służy, może coś nowego sprawia, że nasza skóra wygląda źle. Więc warto po prostu pewne rzeczy na jakiś czas wyeliminować, odstawić, przestawić, przestać używać i zobaczyć, czy będzie poprawa. Później ewentualnie powoli wprowadzać kolejne kosmetyki i obserwować skórę. Także <laughs> ciągle obserwujemy, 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 szukamy przyczyny, szukamy pomocy u lekarza, ale mimo wszystko każda z nas chce wyglądać dobrze, chce wyglądać ładnie, chce wyglądać świeżo, zadbanie, więc mimo wszystko szukamy pewnych domowych czy drogeryjnych pomocy i sposobów na to, jak tych wyprysków się pozbyć. I ja właśnie dzisiaj chcę Wam pokazać, myślę, że jeden z lepszych, prostszych i skuteczniejszych specyfików, które mogą nam trochę ulżyć w tym wypryskowym cierpieniu. Jeszcze muszę wtrącić, że bardzo ważny jest odpowiedni demakijaż i wbrew pozorom nie nakładanie dużo makijażu. Czasami lepiej, żeby nasze wypryski były widoczne, niż żeby były, niż żeby były przykryte siedemnastoma warstwami podkładu i korektora, bo nie będzie to nam służyło. Natomiast jeżeli musimy już zakryć nasze niedoskonałości, chcemy, bo tak czujemy się lepiej, to pamiętajcie o odpowiednim demakijażu i oczyszczeniu twarzy. Wcale nie jakoś mocno, bardzo, nie jakieś super mega oczyszczające żele, tylko po prostu demakijaż, jakiś łagodny yy, żel myjący yy, do oczyszczenia naszej twarzy, żeby po prostu skóra była czysta, odświeżona i mogła oddychać i mogła się regenerować. Natomiast yy, z samymi wypryskami najłatwiej yy, walczyć w sposób punktowy, żeby nie męczyć całej cery, jeżeli tego nie potrzebujemy, tylko właśnie walczyć dokładnie z tym jednym konkretnym panem, który nam wyskoczył na czole chociażby. Na pewno jest pan. <laughs> Panie by nie były takie niemiłe dla nas. Mm. Ja na początku sięgałam po mm, taki żel punktowy na wypryski. To jest akurat Synergen Anti-Pickle Gel. Yy, średni. On ma mieć zawartość dwuprocentową kwasu salicylowego, on jest w postaci żelu, natomiast jest o tyle niefajny, że ten żel po nałożeniu na skórę yy, mocno skórę ściąga, zasycha i można po prostu go sobie oderwać tak trochę jak te maseczki peel off. Yy, wiecie, po prostu nam zostaje taka warstewka, którą możemy oderwać, więc to jeżeli ja sobie smarowałam na noc, to gdzieś mi się od razu rolowało, odrywało, bo ja nie wiem co, chodzę po łóżku w nocy chyba. Więc to się nie sprawdziło. Chyba że Wy macie jakieś sprawdzone y, kosmetyki takie punktowe do twarzy, które na wypryski pomogą, to dajcie koniecznie znać na dole. Myślę, że bardzo chętnie y, i ja, i inne dziewczyny skorzystamy. Natomiast w momencie, kiedy z moim cerą zaczęło się bardzo źle dziać, a tak jak wiecie, ja nie mam dużego problemu z wypryskami, raczej walczę z zaskórnikami, a wypryski to są jakieś tam pojedyncze sprawy, które czasami mnie dopadną. To tak ostatnio miałam na twarzy siedemnaście pryszczy naraz. Można? Można. Da się? <laughs> Da się. Nie cieszyło mnie to bardzo, no ale trudno. Miałam przynajmniej moment i sposób na to, żeby pewne rzeczy przetestować. I pierwszy raz w życiu, pomimo tego, że o tym specyfiku już słyszałam nie raz, nie dwa, to pierwszy raz w życiu sięgnęłam po olejek z drzewa herbacianego, o którym dzisiaj chcę Wam właśnie opowiedzieć. Olejek z drzewa herbacianego kupiłam w aptece za dziesięć mililitrów, zapłaciłam mm, około dziewięć złotych, dziesięć, coś takiego, maks dziesięć, tam dziewięć z groszami chyba, z tego co pamiętam. Ważne jest to, jeżeli kupujecie taki olejek, żeby to był olejek, żebyście upewniły się, że jest to olejek, który można stosować yy, na skórę, żeby tutaj nie było żadnych Mm, no, żeby po prostu <laughs> można go było stosować na skórę, żeby sobie nie zaszkodzić. Olejek z drzewa herbacianego jest bardzo silnie działający, mocno skoncentrowany, ma bardzo intensywny, specyficzny zapach. Ja ten zapach bardzo lubię. To jest dla mnie taki zapach mentolowo-kamforowo-ziołowy, ale nie wszyscy, <laughs> nie wszyscy ten zapach lubią, więc tutaj albo się go kocha, albo się go nienawidzi. Nie powinno się olejku herbacianego stosować w formie nierozcieńczonej, więc możemy, yy, <clears throat> więc powinniśmy go rozcieńczyć chociażby z wodą, yy, dodać krople do naszego toniku, do kremu, cokolwiek, po prostu żeby, żeby działać tutaj w formie nierozcieńczonej. Yy, Natomiast yy, ja, yy, słuchając rad innych, mądrzejszych osób, <laughs> albo też osób, które już po prostu z olejkiem herbacianym miały do czynienia, używałam go punktowo w sposób nierozcieńczony, czyli wylewałam kilka kropli na wacik i przykładałam po prostu do moich wyprysków. Olejek, <laughs> oprócz tego, że bardzo intensywnie pachnie, to ma dosyć specyficzną konsystencję, bo pomimo tego, że jest olejkiem, więc jest tłusty, to jest trochę według mnie suchym olejkiem. I tak jak te słynne suche olejki, które są do ciała, e, dla mnie są bardzo tłuste, tak właśnie w takiej konsystencji bym się ich spodziewała. Czyli to jest tłuste, ale to jest nadal mimo wszystko suche. Bardzo <laughs> ciężko to wytłumaczyć i tak naprawdę kto nie używał, hmm, ten nie wie, kto użyje, ten się przekona. Olejek z drzewa herbacianego ma przede wszystkim bardzo silne działanie antybakteryjne, ma również działanie ściągające, zwężające pory, natomiast może mieć silne działanie wysuszające. Także albo używamy go w formie rozcieńczonej, albo stosujemy go <laughs> z głową nie za często, później używając jakiegoś dobrego kremu nawilżającego, żeby skórze po prostu pewne braki wyrównać i trochę ją doprowadzić do równowagi. W moim przypadku po trzech dniach stosowania pryszcze, które miałam na twarzy, a były to te wypryski z serii niewyciskalne, bolące, grube, podskórne, dziwne, zeszły niemal całkowicie. Zostały po nich delikatne, delikatne jeszcze ślady, ale to się wszystko pięknie goi. Także trzy dni sprawiły, że ja z cery, która naprawdę była usiana wypryskami, wygoiłam się niemal do zera, więc jestem niezwykle, niezwykle zadowolona. Także pomimo tego, że ja o olejku herbacianym słyszałam nie raz, nie dwa i wiem, że ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, właśnie ściągające, zwężające, gojące i wszystko inne, nigdy wcześniej po niego nie sięgnęłam. I kiedy w końcu <laughs> przyszedł ten czas, przyszedł ten moment, to jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem i nie spodziewałam się, że będzie działał tak szybko i tak naprawdę tak skutecznie. Więc jeżeli któraś z Was Ma jakieś pierwsze problemy z wypryskami, to możecie spróbować, może akurat u Was zadziała i po prostu w dobrym momencie te problemy, wiecie, <laughs> przetniecie i, i to nie pójdzie dalej, nie będzie się rozwijało dalej. Jeżeli któraś z Was ma jakieś duże problemy ze skórą i już nic Wam nie pomaga i straciłyście nadzieję, to możecie spróbować. Nie, nie powinno zaszkodzić, a może pomóc. Jeżeli jesteście w ciąży, karmicie piersią, to absolutnie nie sięgamy po taki olejek, bo jest rzeczywiście bardzo silnie działający, mocny i drażniący. Natomiast w każdym innym przypadku powinien działać, yy, powinien działać w porządku. Przypominam raz jeszcze, że yy, używamy go w formie rozcieńczonej, czyli dodajemy chociażby do toniku, yy, czy mieszamy z wodą i w ten sposób <laughs> nakładamy na naszą twarz. Można go używać punktowo, nierozcieńczonego, natomiast nie za, nie za często i z głową, i z rozsądkiem, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Unikamy dostania się olejku do oczu, do błon śluzowych i do wszystkich newralgicznych miejsc. Nie nakładamy go na rany, na skórę, która jest przerwana i wiecie, i gdzieś tam jest jakaś rozerwana rana, strupek, cokolwiek, lepiej nie, bo po prostu będzie za mocno działał. Dla mnie najprostsze rozwiązania są najbardziej skuteczne, więc olejek, który znałam od dawna i wiedziałam, że wiedziałam, że on istnieje, w tym momencie stał się moim odkryciem, odkryciem miesiąca, odkryciem roku, odkryciem życia i zawsze będę starała się mieć gdzieś w mojej kosmetyczce, w mojej apteczce olejek z drzewa herbacianego, żeby właśnie w trudnych momentach po niego sięgać. Dajcie mi koniecznie znać, czy y, używałyście, y, czy używałyście olejku z drzewa herbacianego i jak u Was się sprawdzi. Mm, mam jedno zdjęcie, na którym widać, ile miałam wyprysków, mniej więcej, bo ono jest zrobione tą przednią kamerą w telefonie, więc nie jest to świetna jakość. Natomiast możecie porównać przed i po. <laughs> Zdjęcie było zrobione cztery dni temu, więc myślę, że różnica jest znaczna. Dajcie mi po prostu znać, jak walczycie ze swoimi wypryskami, co Wam pomaga i co u Was słychać. No, także bardzo <laughs> dziękuję za uwagę i jeszcze raz polecam olejek z drzewa herbacianego, apteka dziesięć złotych, działa cuda. I do usłyszenia następnym razem, buziaczki. Cześć, pa pa! I jak zawsze zapomniałam, kciuk, komentarz i subskrypcja mile widziane. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!